Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Pan Siusiak, a to kolejny odcinek z PokeDraw, gdzie rysujemy Pokemony w czterdzieści pięć sekund na stronce pokedraw kropka net. Jak wiecie, był konkurs na os-, w ostatnim filmiku. No i, e, pokażę teraz trzy prace, które moim zdaniem były najlepsze. Pierwsza, znaczy nie jest, kolejność jest losowa, nie wybierałem pierwsze, drugie, trzecie miejsce, było mało prac, więc tak. E, Madast Weepinbell, Pokemon Trainer Swangry Oddish i Paweł Żylicz Magnemite. Jeszcze jedna osoba wzięła udział w konkursie, a jej praca się nie, nie, nie ukazała, to Kacper Zawadzki. No ale niestety nie było, e, twój Oddish nie był wysta-, nie był lepszy niż Pokemon Trainer Swangriego, moim zdaniem przynajmniej, dlatego też nie pojawił się. Ale następnym razem może ci się już uda. E, rzadko ostatnio wrzucam odcinki na kanał, ponieważ praktycznie codziennie, no właściwie to co, codziennie od pierwszego mojego live'a, czyli od piątku, e, są streamy na moim kanale na YouTubie z Pokemon Go. No i nie mam tak naprawdę czasu, kiedy nagrywać odcinków zupełnie. E, dzisiaj też pewnie będzie live. E, więcej info na Facebooku, na fanpage'u. Macie link do fanpage'a w opisie. Dzięki za wszystkie łapki w górę. Pamiętajcie, że im więcej łapek w górę, tym większa szansa, że szybciej nagram kolejny odcinek danej serii. A teraz już koniec pierdzielenia i zaczynamy rysować Pokemony. Dobra, let's draw. Jynx. I jak zwykle strona się zawiesiła? Nie, poszła. Dobra, elegancko. Jynx już była w tamtym, w tamtym odcinku, ale tu zrobimy takie coś. Wiemy, że teraz że trzeba to rysować bardzo szybko, ale oczywiście znowu zlamiłem. Włosy zrobimy, Jynx. Okej, takie. Tutaj fioletowe. Ojej, dwadzieścia sekund, a już czas się kończy trochę. Hmm. Kurczę, to miało być różowe. I jeszcze łapy. trzy, cztery, pięć. O! To niezła Jynx. <laughs> O Jezu. Ale dym. Dobra. Rysujemy następnego Pokemona, Primeape. No, tu może będzie troszeczkę łatwiej. Zaczniemy od rękawicy. Bo Jynx jest strasznie trudnym Pokemonem. Ale zróbmy jeszcze może, czekajcie, szarym zróbmy sobie jego najpierw to jeszcze ucho. Tu kolejne ucho, ale wyszło ucho niezłe. Yy, dobra. Jego takie ten, ciałko, tutaj świński ryjek, oczy.
Ojej, jak czas szybko się kończy. Za długo rysowałem tą rękawicę. Mm. Jedna noga szybko, druga noga szybko. Śmieszny trochę ten Primeape, ale zamuliłem na początku, no i dlatego tak wyszło. Dobra, rysuję dalej. Zachęcam, a troszeczkę odpocznę, bo to też ręka boli od tego rysowania. Yy, trzeba się też skupić. Yy, zachęcam do yy, pisania dalej w komentarzach, wysyłania swoich yy, prac pokedraw. W każdym kolejnym odcinku jest konkurs na te trzy najlepsze. Trzy najlepsze będą się okazywać w kolejnych odcinkach. Klikacie po prostu save, żeby zapisać swoją pracę, którą tam uważacie, że jest w miarę fajna i później postnijcie w komentarzu link do tej pracy, a ja wszystkie na pewno przejrzę. Tutaj macie plik save, bardzo łatwo się pobiera. A teraz rysujemy już kolejnego Pokemona. Raticate, tego jeszcze nie grali u mnie. Nie wiem, czy to jest dobry kolor różowy, chyba nie bardzo, no ale już trudno. <laughs> e, dobra. E, tu już róbmy może brązowy chciałem. Brązowy! Trzeba parę razy kliknąć, widzę czasami, bo znaczy to już nie pierwszy raz mam z tym problem. Obwód jest trudno też narysować. E, tutaj ma jeszcze takie łapki. Tu też ma łapkę. Mm, Okej. Ogon. O. Oko. No słabo wyszło, bo strasznie dużo czasu potrzeba. A jak innym Raticate'y wychodziły, <laughs> ten fajny. No, ciężki Pokémon do narysowania. Eevee teraz. Eevee już chyba rysowałem, ale nie szkodzi. Narysujemy jeszcze jednego. Tutaj takie cyk, łapka. Ok. I teraz zrobimy może szarym Eevee. To nie wiem, co to jest. Grzywa jakaś taka. Dobra. Ucho. Oj, słabe to ucho. Czekajcie, bo się zaznaczyło. A czas się już też kończy. Jeszcze ogon. Oczy jeszcze by się przydały. Trochę słabo, co? <laughs> Nie, żałosne, żałosne. Nie, bardzo trudny to nie, niektóre Pokémon do narysowania. Kakuna powinien być łatwy, ale czy mi się to uda? Wątpię, szczerze mówiąc. Już troszkę straciłem czasu, za dużo gadam, za mało rysuję. Mm. Okej. Okay. Pyk. Pyk. Czarne oczy masz.
Mhm, dobra. Mm, teraz jeszcze takie tutaj, takie coś, jakby taki jakiś krawat. Kurczę, nie wiem. Dziwne ma te kontury ten Kakuna. Dobra. Dajcie spokój, słabo. Kadabra, no to <laughs> lecą po prostu takie łatwe Pokemony, że masakra. Nie, nie, no to po prostu jest tak banalne do narysowania, że dajcie spokój. A może coś łatwiejszego by dali? Ja nie jestem dobry w rysowaniu. Aj, te łapy też takie trudne. Hmm. Trzeba tak szybciej to wszystko rysować. Łapa. Tutaj łapa do góry. Trzyma jeszcze łyżkę. I jeszcze twarz może zdążymy narysować jakąś taką byle jaką. Wąsy. Oko. To niezły kab... Boże, nie kabuto, kadabra. Ojejku. A innym jak szły? Kadabra, <laughs> abra, lakazam, ktoś napisał. Ten niezły. O, ten taki nawet fajny, nie? Na pewno lepszy niż mój. Dobra, Hitmonchan. O kurczę, to se polecieli teraz w kulki ze mną, nie? Pięść, teraz ręka. Nie wiem, czy dobrze zacząłem rysować, obawiam się, że się, że bardzo źle. Oczęta. Yy, jeszcze, o Jezu, to ma być takie. Yy, rękawica. Ręka. I skończył się czas, a brązowy nie chce się zaznaczyć. To dużo narysowałem, nie ma co. Jak, jak ktoś zdążył coś takiego ładnego narysować? Jak to możliwe? Ktoś tutaj zamazał. No już nawet ten jest, no przynajmniej więcej narysowany niż u mnie. Goldeen. Kiedyś mi tak ładnie szło, no niektóre Pokemony, a tu to teraz już tak jakoś kompletna bieda. Okej, tutaj coś takiego. Yy, główka. Pyk, pyk. Na pomarańczowo może zróbmy to. Najbardziej na czerwono powinno być, okej, nieważne. Yy, płetwa. Jeszcze druga płetwa. Jeszcze różowe usta.
Jeszcze troszkę na czerwono pomalujmy tutaj niektóre jakieś odcienie takie, żeby chociaż było, że coś... Jezu, jeszcze róg. O! Dobra, może być. <laughs> Ojejku, jakie brzydkie rzeczy. O, fajny. Ten Goldeen. O, tutaj jakiś... O, Sandslash fajny. Voltorb to łatwy Pokémon do narysowania. Horsea kiedyś rysowałem, też było dosyć łatwo. Rysujemy dalej. Ekans. Ekansa nie rysowaliśmy. Dobra, od głowy zacznijmy może. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Mm, Okej. Tak. I teraz mięśnie karku. <laughs> Dobra. Cyk. Mm, tu jeszcze do środka i naokoło. Oj, coś chyba pomieszałem. Chyba bardzo pomieszałem, nie. Dlaczego? Dobra, ogon będzie tutaj, trudno. Jak tak musi być, to tak będzie. A oko. Jeszcze usta. To niezły Ekans, dajcie spokój. Dugtrio. O, jaki Snorlax fajny, Nidoran. No i co? Czyj najlepszy? Tego czy mój? Ciężko powiedzieć, nie? Dobra, rysujemy dalej. Gengaros. Gengaros. Czemu on jest taki niebieski? Nieważne. Rysujemy szybko, bo nie ma czasu. Może uda się coś w końcu ładnego narysować. Okej, tutaj taka łapa. Ogonek. Też łapa. Zaokrąglenie i łapka. Udało mi się w miarę fajnie to rozplanować. Teraz tylko trzeba kontynuować. Oj, oj, tak średnio. Jeszcze uśmieszek, taki szeroki. Zęby. No, tak troszkę średnio. Coś te zęby. Dobra, <laughs> niech będzie. Snorlax, okej, Snorlax. Challenge accepted. Mm. Łapa. Z trzema pazurami. Znowu łapa. O Jezu. Czemu to tak się nie chce klikać? Może coś źle robię, nie? Tutaj też łapa.
Głowa. Yy, pyk, pyk. To niezły Snorlax. <laughs> Ale pajacerka. No patrzcie, no jakie ładne, no. Czemu jest taki brzydki? A. Magneton. W ogóle powinniśmy już niedługo kończyć odcinek, bo się nam przedłuży za bardzo i będziecie znudzeni oglądaniem tej padaki mojej rysowanej. Ale nawet wam się chyba podobają te odcinki z PokeDraw, śmieszne są. Dużo mają lajków i cieszą się dużo większą popularnością niż moje inne serie poboczne oprócz Pokémon Go. Nawet dużo większą niż e, Pokémon Fire Redy. Ojej, jak ja mam to narysować, nie? O, jeszcze takie o, oczy, oczyska. Dobra, dajcie spokój, nawet kolorów magnesów nie zdążyłem narysować. No właśnie, trzeba było ominąć niektóre szczegóły i po prostu polecieć sobie troszeczkę co innego, nie? Dobra, skończymy ten odcinek w tym momencie. Nie było nic fajnego w dzisiejszych rysunkach niestety, nic fajnego mi się nie udało narysować, przynajmniej moim zdaniem. Dajcie w komentarzach, czy wam się podobało. Ojejku, też trochę jestem zmęczony, bo późno poszedłem spać po streamie. Zachęcam do wzięcia udziału w konkursie, zachęcam do polajkowania fanpage'a na Facebooku, link macie w opisie, tam będzie, będą informacje, kiedy live'y, kiedy różne odcinki inne, typu seria z Pokémon Go, kiedy kontynuowana. Też nie jest to dla mnie teraz łatwe, bo skupiam się na live'ach i nie mam tak naprawdę kiedy łapać tych Pokémonów nowych, a też ograniczony mam, e, ograniczony mam e, aktualnie e, filmiki, z których, na których łapałem Pokémony. No i nie wiem, czy dużo mi się uda z tego nagrać jeszcze odcinków. Także pozdrawiam serdecznie, dzięki za wytrwanie do końca. Na razie, cześć.